Pyzulka akrobatka, patrzcie. No, idziemy. No. Pod kamerkę nie chciała. Chodź, jeszcze raz spróbujemy. Chodź, Pyzulka, pokaż. Jaka jesteś akrobatka. No. Szybciutko. Na stołeczek, pięknie. I teraz Pyzulka, no. Jeszcze raz. Idziemy tu. Nie. Pyzulka zeskakuje. Pyzusia. Pyzusia moja. Piękna. Chodzi po poręczach. Może znowu wyszła. No. Pyzulka. Po poręczy szła ładnie. Kilka ładnych metrów. Co się tam niepokoi strasznie. Pyzusia. Pyzulka. Ojejciu, jak się cieszy. I co, nie idzie po poręczy już? No.